Każdy administrator, każda osoba, która posiada jakąś stronę internetową, może się zalogować, podać tą stronę i poprosić nas o przeskanowanie tej strony, sprawdzenie, jakie błędy bezpieczeństwa tam występują. I to jest taki jeden moduł w moje.cert.pl. Kolejny moduł to jest informowanie o wyciekach. Kiedy my dodamy tą swoją domenę, to będziemy dostawali informacje o wycieku danych każdej osoby, która ma skrzynkę mailową w tej domenie. Trzeci moduł to jest integracja z systemem N6. Mamy system, gdzie zbieramy wszystkie zdarzenia sieciowe, czyli że do jakiej sieci się włamano, z jakiej sieci prowadzono ataki, jakie usługi firmowe zostały przejęte i zbieramy w jednym miejscu. I wtedy jeśli ktoś się zarejestruje na moje.cert.pl i poda swój adres IP, a my widzieliśmy coś, co się tam działo, to automatycznie dostanie powiadomienie w tej aplikacji o takim zdarzeniu. No i czwarty moduł, który w zasadzie może być dla każdego przydatny, nie tylko dla administratorów sieci firmowych, to jest sprawdzenie, czy jesteśmy chronieni przez listę ostrzeżeń, gdzie dodajemy strony wyłudzające dane. To jeśli korzystamy z telefonu komórkowego, to jesteśmy z automatu chronieni, ale jeśli korzystamy z komputera na przykład w sieci firmowej czy naszej domowej, to nie zawsze tak jest.